Hej, hej! Krótkie podsumowanie dnia. Byłam na zakupach i zaopatrzyłam się w kilka drobiazgów, których szczegóły poznacie już wkrótce. Na razie jednak musicie na to poczekać. A wyglądam tak, jak wyglądam, ponieważ właśnie nagrywam odcinek specjalny, czyli dodatkowy, bo do tej pory oglądamy tylko i wyłącznie, co się ze mną dzieje z dnia na dzień, jak się czuję i tak dalej. Ale pamiętajmy, że metamorfoza to nie tylko waga, nie tylko masa ciała, nie tylko stan cery, ale też to, co zmienia się wokół nas. Nasz makijaż, nasze ciuchy i tak dalej. Dlatego teraz wzięłam się za malowanie. Na razie to jest makijaż, który pokazuję <laughs> Wam jako mój stary, nie nowy, nie właśnie sprzed metamorfozy, to jest mój makijaż. Powiedzmy, że tak wyglądam zazwyczaj, kiedy idę na imprezę, ale o tym przekonacie się wkrótce, co i jak. A teraz może podsumowanie. Zamiast się tłumaczyć bez sensu, byście mogli zadać pytania po prostu. A ja się tłumaczę na zapas. Mój dzisiejszy dzień była joga. 15 minut, całkiem dobrze mi poszło, nic mnie nie bolało. Jestem dobrej myśli. Jeszcze dzisiaj wieczorem zrobię jedną taką 15-minutową, ponieważ ta poranna była 15-minutowa właśnie, więc zrobię takie dwie, bo 30 minut dziennie to jest takie moje minimum. Potem pojechałam na zakupy. Kupiłam co trzeba. Kupiłam szparagi. Zrobię sobie taki weekend, bo jutro już mamy sobotę. Zrobiłam sobie taki weekend, zrobię sobie wykwintny weekend ze szparagami. Dzisiaj rano, ja się muszę tym pochwalić, dzisiaj rano moja waga pokazała 92 kg i 9, czyli już oficjalnie schudłam 7 kg. Bardzo się z tego powodu cieszę, to mnie motywuje do tego, żeby dalej trzymać tę dietę, dalej podjadam. Niestety nie panuję do końca nad tym, ale staram się podjadać coraz mniej. Staram się nie złościć na siebie, tylko po prostu zmieniać podejście do tego. Ale mimo tego, że ja czasem sobie coś podjem, to moja waga dalej leci w dół. To bardzo dobrze. Oczywiście źle, że podjadam, ale dobrze, że to nie szkodzi mi aż tak bardzo. Nie mogę się nastawiać, że o, jak grzeszę, to i tak chudnę. Nie, nie. Za chwilę to zwolni, ponieważ pierwsze to chudnięcie jest takie bardzo szybkie, a potem wszystko już leci powoli i to wcale nie będzie takie fajne. Nie będzie się chudło tak szybko i przyjemnie. Dlatego spinamy poślady i pilnujemy się, jeżeli chodzi o dietę, o podjadanie. Ciągle mam momenty, ale ciągle też jestem dobrej myśli, że w końcu ja przez to przebrnę i przestanę podjadać, bo faktycznie wróciłam znowu z zakupów głodna. Robiłam obiad dla siebie, dla mojego chłopaka, to podjadałam chłopakowi, robiąc... <laughs> To idzie, po prostu samo idzie do moich ust i mogę z tym walczyć. A zachłysnęłam się dzisiaj szynką, więc zasłużyłam sobie, mam za swoje. Dzisiaj pada cały dzień. Nie muszę podlewać pomidorów, nie muszę podlewać warzyw. Mam dzisiaj fajrant od tego, co jest dla mnie zaoszczędzeniem tak mniej więcej godziny czasu. 45 minut, tak dokładniej. Nie muszę łazić z konewką, podlewać, samo się podlało i jestem zadowolona z tego powodu. Lubię, jak pada. Czy coś jeszcze? Raczej nie. To wszystko. Takie podsumowanko dnia. Nie będę się jakoś super rozwodzić nad tym, jak się czuję, bo czuję się w porządku. Do następnego.